Prawda jest taka, że większość ludzi nie żyje swoim życiem, tylko czyimś oczekiwaniem. I przez wiele lat, zwłaszcza w dzieciństwie, mówiono ci: nie wychylaj się, rób tak jak inni mówią, bądź cicho, uważaj co mówisz, bo inni coś pomyślą na twój temat. Cześć, z tej strony Pan Wojciu i jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym, mindsetem, sztuczną inteligencją oraz social mediami, to ten film, to ten kanał jest dla Ciebie. Zaobserwuj mnie, polub ten film, napisz komentarz, jeżeli masz jeszcze jakieś pytania i oczywiście udostępnij go osobie, która tego potrzebuje. Także zaczynamy z dzisiejszym odcinkiem, jedziemy. I dzisiaj jako osoba dorosła, zanim coś powiesz i zrobisz, to sprawdzasz, co ludzie o tobie powiedzą, czy ciebie zaakceptują, jak podejdą do danej sytuacji, którą ja wykonałem. A w środku u ciebie, w głębi serca, duszy i ciele kłębi się napięcie, strach, lęk, bo nie wiesz po prostu, jak zostaniesz oceniony przez inne osoby. I w mojej pracy zawodowej, gdy pracowałem z dzieciakami, czy to w szkole, czy to w, w placówce, widziałem wiele razy, jak one patrzały na to i brały pod uwagę, co rodzice powiedzą na ten temat, co nauczyciel powie na ten temat, co przyjaciel powie na ten temat, jak daną rzecz wykonam, jak wyglądam, co pomyślę, jak się wysłowię. Jak tak patrzałem, jak oni dorastali, to ten mechanizm z dzieciństwa cały czas rządził ich życiem. I pamiętaj, że aprobata to nie miłość, natomiast brak aprobaty to nie jest zagrożenie. Kiedy tą myśl zrozumiesz, to wszystko w twoim życiu zaczyna się zmieniać. Ludzie, którzy żyją dla innych, tracą swój głos, szansę, życie, myślenie, po prostu całą swoją osobowość, swoją duszę. I teraz powiem Ci bardzo kluczowe zdanie, które, które może zmienić Twoje życie. Aprobata to bonus, to nie fundament. I teraz powiem Ci zdanie, które może zmienić Twoje życie. Weź sobie kartkę papieru i zanotuj je. Powtarzaj sobie to zdanie, aż zaczniesz w to wierzyć. Moja wartość nie zależy od innych osób. Moja wartość nie zależy od tego, jak inni mnie widzą. Moja wartość jest sama w sobie. I drugie świetne ćwiczenie. Weź sobie kartkę papieru, przedziel ją na pół i z jednej strony napisz wszystko to, co inni chcą ode mnie, wypisz sobie to. Z drugiej strony napisz sobie wszystko to, co ty chcesz od siebie. I teraz przekreśl, przekreśl wszystkie rzeczy, które uważasz, że nie są twoje. I to ćwiczenie pomaga odciąć się od roli zadowalacza. I teraz ludzie, którzy szukają ciągle aprobaty, nie są w stanie dobrze prowadzić biznesu, bo oni cały czas patrzą na innych, co inni powiedzą. Jak ta nasza decyzja będzie miała wpływ na inne osoby, jak oni będą patrzeć na nas. I jeżeli wiesz o tym, to przedsiębiorczość to jest coś, co musisz podejmować codziennie decyzje. To jest coś, co się zmienia. To jest coś, gdzie trzeba iść do przodu i mimo ryzyka działać, ryzykować i właśnie podejmować decyzje. Natomiast jeżeli szukasz aprobaty u innych, jesteś osobą podległą, no to po prostu nie będziesz tego robić i przez to twój biznes dobrze może się nie rozwijać. Fundamentem w biznesie jest moment, gdy przestajesz patrzeć na innych, tylko zaczynasz wierzyć w siebie i to, co robisz. Wychylasz się na krytykę, wychylasz się do działania, nie boisz się, że ktoś ciebie będzie krytykować, zaczynasz działać mimo ryzyka. I to jest właśnie ten moment, gdy twój biznes zaczyna piąć się w górę. Kiedy przestajesz gonić za aprobatą, zaczynasz iść swoją drogą i wtedy wszystko dopiero się zaczyna. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci wiele do pomyślenia, do przemyślenia i że w jakimś stopniu pomógł Ci. Jeżeli znasz taką osobę, która akurat tego potrzebuje, żeby zacząć myśleć, żeby działać tak, jak ona chce, a nie pod dyktando innych osób, to ten film tej osobie udostępnij. A my widzimy się w kolejnym nagraniu, także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymaj się. Cześć!